Bardzo się cieszę, że mogę tutaj razem z wami przeżyć ten piękny moment poświęcenia kaplicy i statuy świętego Floriana, patrona strażaków. Ochotnicza Straż Pożarna jest to jedna z tych organizacji, którą pamiętam od lat dziecinnych. I proszę pamiętać, że tak jak mundury Wehrmachtu czy innych sił inwazyjnych na Polskę, a w pewnym momencie także naszych żołnierzy budziły lęk, czy policjantów, nikogo nie obrażając, ale to jednak mundur strażacki zapisał się w pamięci, przynajmniej mojej i mojego pokolenia, jako mundur tych ludzi, którzy bezinteresownie pomagają drugiemu człowiekowi w nieszczęściu. To była prawdziwa solidarność. Jeżeli byśmy chcieli szukać struktur w Polsce, które są u podstaw bezinteresownej solidarności ludzkiej w duchu przekazania miłości Boga i bliźniego, to właśnie w Ochotniczej Straży Pożarnej. Widziałem to, jak będąc dzieckiem, kiedy pożary były jedne z wielkich niebezpieczeństw. Kiedy ukazał się ogień, to nie czekano na jakieś specjalne rozkazy czy jakieś inne zezwolenia. Strażacy natychmiast umieli się zebrać i solidarnie iść i bronić tego, co jest nieszczęściem dla konkretnej osoby i zagrożeniem dla innych. I wspominamy to z największą wdzięcznością i dziękujemy Panu Bogu za tych ludzi, którzy tę ideę podchwycili i nadali jej wymiar służebny w sensie posługi społecznej, poczynając od tej najmniejszej wioski, poprzez wielkie skupiska i zgromadzenia ludzi, bo przecież pożar był jednym z tych kataklizmów, który w przeszłości tak często ludziom zagrażał. Dzisiaj, wybiegając myślą wstecz, wspominamy także tych wszystkich strażaków, którzy w sytuacjach także modlitewnych, upamiętniających tajemnicę śmierci i zmartwychwstania Chrystusa byli obecni i byli na straży, pamiętam, w mojej parafii rodzinnej przy grobie Chrystusa aż do y, święta Zmartwychwstania Pańskiego. To wszystko dzisiaj w tym miejscu y, przychodzi na pamięć i duchowo przynajmniej chcemy tym ludziom z przeszłości, których pewnie już Pan Bóg dawno powołał do domu Ojca, ale chcemy podziękować i wspomnieć ich wdzięcznością, także i w tej szerokości geograficznej, i w tej wiosce, i w sąsiednich, a współczesnym podziękować za to, że te piękne idee służenia człowiekowi i autentycznego realizowania solidarności, tej idei, która później w różnych wymiarach, także politycznych, nabrała swojego wymiaru. Życzylibyśmy sobie, ażeby w wymiarach politycznych Polski tak właśnie rozumiano solidarność, jak to praktykują na co dzień nasi strażacy, jak praktykowali i mam nadzieję będą praktykować. Słowa uznania i podziękowania składam na ręce pana prezydenta miasta Gniezna i pana y, wójta i innych, którzy mają udział w tych strukturach właśnie Ochotniczej Straży Pożarnej, a przez nich wszystkim tym, którzy indywidualnie czy grupowo służą tym potrzebom, które życie codzienne niesie. To jest autentyczna i prawdziwa i chciana struktura, bo prawdziwa Polska realizuje się w tym wymiarze. Inne struktury sztucznie stworzone to nie zawsze reprezentują prawdziwą Polskę, bo tam są zmagania się o realizowanie własnych interesów, a my w tym pojęciu Ochotniczej Straży Pożarnej i tego naszego dzisiejszego spotkania składamy hołd wszystkim w przeszłości i tu obecnym i gdziekolwiek są, że ideę solidarności starają się autentycznie i szczerze realizować na co dzień i za to chwała, za to i serdeczne podziękowanie Bóg zapłać. Natomiast świętego Floriana, który jest od dawna patronem strażaków, prosimy, tak jak w modlitwie było, święty Florianie, pamiętaj od nas i myj nas w swojej opiece, o to Cię prosimy, tu obecni, z całą żarliwością. Amen.